Proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej sesji. Sesja została zwołana na wniosek burmistrza. Jest to sesja w trybie nadzwyczajnym. 64. sesja. Witam Pana burmistrza, witam zastępcę burmistrza, witam Panią sekretarz, Panią skarbnik, Panią kierownik. Witam wszystkich zebranych, witam tutaj Panie z organizacyjnego, które nam, Panią kierownik, które nam tą sesję będą prowadziły na urządzeniach elektronicznych. Witam Pana mecenasa. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Otwieram 64. sesję Rady Miejskiej. Proszę Państwa, żeby nasza sesja mogła podejmować, żebyśmy mogli podejmować uchwałę, musimy sprawdzić teraz kworum. Czy jest nasz kworum na sesji? Proszę bardzo. A tu. Macie. Trzy osoby nieobecne, jest nas 12 osób. Obrady naszej sesji są prawomocne. Proszę Państwa, przeczytam Państwu teraz proponowany porządek obrad. W punkcie pierwszym mamy otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim rozpatrzenie projektów uchwał. W punkcie 2.1 w sprawie niewykonania przez burmistrza miasta Bukowno prawa pierwokupu nieruchomości stanowiącej działkę nr 2705/9 obręb ewidencyjny Bur Biskupi. W punkcie 2.2 w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2022 rok nr 53/310/2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 28 grudnia 2021 roku. W punkcie 2.3 w sprawie określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć pedagogów, pedagogów specjalnych, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i doradców zawodowych zatrudnionych w przedszkolach i szkołach prowadzonych przez gminę Bukowno. W punkcie 2.4 w sprawie zmiany uchwały nr 55/320/2022 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 1 lutego 2022 roku w sprawie planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, określenia maksymalnej kwoty dofinansowania w 2022 roku na kształcenie nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolach prowadzonych przez gminę Bukowno oraz ustalenia specjalności i form kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane. W punkcie trzecim zakończenie obrad. Czy wnioskodawca chce coś wnieść do porządku obrad? Nie ma. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Mamy tutaj rozpatrzenie projektów uchwał. W punkcie 2.1 Mamy projekt uchwały w sprawie niewykonania przez burmistrza miasta Bukowno prawa pierwokupu nieruchomości stanowiącej działkę nr 2705/9 obręb ewidencyjny Bur Biskupi. Uchwała została pozytywnie zaopiniowana przez Komisję Budżetu. Proszę Państwa, przeczytam Państwu teraz uzasadnienie. W dniu 16 sierpnia 2022 roku do tutejszego urzędu wpłynął wypis aktu notarialnego repertorium A numer 7295/2022 warunkowej umowy sprzedaży nieruchomości stanowiącej działkę nr 2705/9 o powierzchni 0,0109 tysięcznych hektara, obręb ewidencyjny Bór Biskupi. Artykuł 26 ust. 2 ustawy z dnia 29 czerwca 1963 roku o zagospodarowaniu wspólnot gruntowych stanowi, iż w razie sprzedaży nieruchomości stanowiącej wspólnotę gruntową gminie przysługuje prawo pierwokupu. Cenę nieruchomości, co do której gminie przysługuje prawo pierwokupu, ustalono na kwotę 3000 zł, to jest 27 zł 52 grosze za metr kwadratowy. Burmistrz miasta Bukowno proponuje niewykonanie prawa pierwokupu z uwagi na to, iż przedmiotowa nieruchomość nie jest niezbędna dla realizacji zadań gminy, a wydatek na zakup nieruchomości nie został ujęty w wydatkach bieżącego roku. Zgodnie z zapisem paragrafu 1 uchwały nr 67/267/2005 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 25 maja 2005 roku w sprawie określenia zasad nabywania, zbywania i obciążania nieruchomości gruntowych oraz ich wydzierżawienia lub najmu na czas dłuższy niż 3 lata, wykonanie przez burmistrza prawa pierwokupu następuje za zgodą Rady Miejskiej. W związku z czym proszę o podjęcie niniejszej uchwały. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest? Pan Dolezy i Grzegorzewski. Za 12, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.2 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej miasta Bukowno na 2022 rok nr 53/310/2021 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 28 grudnia 2021 roku.
Bardzo proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie uzasadnienia.
W budżecie miasta na 2022 rok wprowadza się następujące zmiany. W planie dochodów proponuje się zmniejszenie dochodów w dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa, dochody bieżące, wpływy z najmu i dzierżawy składników majątkowych Skarbu Państwa, jednostek samorządu terytorialnego lub innych jednostek zaliczanych do sektora finansów publicznych oraz innych umów o podobnym charakterze o kwotę 90 tysięcy złotych. Wpływy z usług o kwotę 140 tysięcy złotych. W związku ze zmianą klasyfikacji budżetowej zachodzi konieczność dokonania przeniesienia wyżej wymienionych środków finansowych w kwocie 230 tysięcy złotych z rozdziału 705 do 707. Zwiększenie dochodów w dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa, dochody bieżące, wpływy z najmu i dzierżawy składników majątkowych Skarbu Państwa, jednostek samorządu terytorialnego lub innych jednostek zaliczanych do sektora finansów publicznych oraz innych umów o podobnym charakterze o kwotę 90 tysięcy złotych. Wpływy z usług o kwotę 140 tysięcy złotych. Omówiono w ustępie pierwszym, punkt pierwszy, tiret pierwszy. W dziale 758 różne rozliczenia, dochody bieżące, subwencje ogólne z budżetu państwa o kwotę 130 916 zł. W związku z otrzymaną subwencją ogólną z Ministerstwa Finansów wynikającą z ustawy z dnia 12 maja 2022 roku o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw oraz ustawy z dnia 5 sierpnia 2022 roku o zmianie Karty Nauczyciela oraz niektórych innych ustaw dokonuje się zwiększenia dochodów o kwotę 130 916 zł. W dziale 801 Oświata i wychowanie, dochody bieżące, wpływy z opłat za korzystanie z wyżywienia w jednostkach realizujących zadania z zakresu wychowania przedszkolnego o kwotę 80 tysięcy złotych. W związku ze zwiększoną frekwencją dzieci w miejskim przedszkolu w Bukownie zachodzi konieczność zwiększenia dochodów o kwotę 80 tysięcy złotych. W dziale 855 Rodzina, dochody bieżące, wpływy z różnych opłat o kwotę 30 tysięcy złotych, wpływy z usług o kwotę 6 tysięcy złotych. W związku ze zwiększoną frekwencją dzieci w klubie dziecięcym Akademia Kreatywnego Malucha w Bukownie i zmianą uchwały Rady Miejskiej w Bukownie w sprawie udzielania wysokości opłaty za pobyt dziecka oraz maksymalnej wysokości opłaty za wyżywienie w klubie dziecięcym Akademia Kreatywnego Malucha w Bukownie zachodzi konieczność zwiększenia dochodów o kwotę 36 tysięcy złotych. W dziale 925 Kultura fizyczna, dochody bieżące, wpływy z usług o kwotę 36 tysięcy złotych. W związku z wprowadzeniem działalności gastronomicznej przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bukownie zachodzi konieczność zwiększenia dochodów o kwotę 36 tysięcy złotych. W planie wydatków proponuje się zmniejszenie wydatków w dziale 700 Gospodarka mieszkaniowa, rozdział 707 Wydatki bieżące, wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 4200 zł. Omówiono w ustępie drugim, punkt drugi, tiret pierwszy. W dziale 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, rozdział 921.95 Wydatki bieżące, wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 25 tysięcy złotych. Z ujętych w budżecie środków na organizację Dni Bukowna przesuwa się kwotę 25 tysięcy złotych do działu 754.12 kwotę 10 tysięcy złotych na wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych, 926,05 kwotę 15 tysięcy złotych na wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych. Zwiększenie wydatków w dziale 500 Handel, rozdział 595 Pozostała działalność, wydatki bieżące, wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 4200 zł. W związku ze zmianą opłaty z tytułu odbioru odpadów komunalnych na placu targowym Mój Rynek w Bukownie proponuje się zwiększenie planu wydatków o kwotę 4200 zł. W dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział 754.12 Ochotnicze Straże Pożarne, wydatki bieżące, wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 10 tysięcy złotych. W związku z niezbędnym zakupem materiałów i wyposażenia dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w Bukownie proponuje się zwiększenie wydatków o kwotę 10 tysięcy złotych. W dziale 801 Oświata i wychowanie, rozdział 801.01 Szkoły podstawowe, wydatki bieżące, wydatki na wynagrodzenia i składki od nich naliczane o kwotę 130 916 zł. Omówiono w ustępie pierwszym, punkt drugi, tiret drugi. Rozdział 801.04 Przedszkola, wydatki bieżące, wydatki związane z realizacją zadań statutowych o kwotę 80 tysięcy złotych. Omówiono w ustępie pierwszym, punkt drugi, tiret trzeci. W dziale 855 Rodzina, rozdział 855.16 System opieki nad dziećmi w wieku do lat 3, wydatki bieżące, wydatki na wynagrodzenia i składki od nich naliczane o kwotę 22 tysiące złotych, wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 14 tysięcy złotych. Omówiono w ustępie pierwszym, punkt drugi, tiret czwarty. W dziale 926 Kultura fizyczna, rozdział 926.05 Zadania w zakresie kultury fizycznej, wydatki bieżące, wydatki na wynagrodzenia i składki od nich naliczane oraz wydatki związane z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych o kwotę 51 tysięcy złotych. W związku z prowadzoną działalnością gastronomiczną przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bukownie, znacznym wzrostem cen energii elektrycznej oraz koniecznością zakupu paliwa gazowego proponuje się zwiększenie wydatków o kwotę 51 tysięcy złotych. W planie wydatków majątkowych wprowadzone zostały zmiany polegające na zwiększeniu wydatków w dziale 750 Administracja publiczna, rozdział 750.23 Urzędy Miast, wydatki na zakupy inwestycyjne o kwotę 17 600 zł. W dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, rozdział 754.95 Pozostała działalność, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę 1100 zł na zadaniu pod nazwą Rozbudowa monitoringu miasta. W dziale 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, rozdział 904 Utrzymanie zieleni w miastach i gminach, wydatki na inwestycje i zakupy inwestycyjne o kwotę 10 tysięcy złotych na zadaniu pod nazwą Rozwój ogólnodostępnej niekomercyjnej infrastruktury rekreacyjnej, modernizacja placu zabaw przy ulicy Parkowej w Bukownie. Wprowadzone zostały stosowne zmiany w załączniku nr 5, dochody i wydatki związane z realizacją zadań zleconych z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami na 2022 rok w sposób określony jak w załączniku nr 4 do niniejszej uchwały. W załączniku nr 14 plan przychodów i kosztów Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Bukownie na 2022 rok w sposób określony jak w załączniku nr 5 do niniejszej uchwały.
W załączniku nr 16 środki z Funduszu Pomocy i wydatki nimi finansowane w 2022 roku w sposób określony jak w załączniku nr 6 do niniejszej uchwały. W załączniku nr 17 środki z Funduszu Pomocy z tytułu wsparcia jednostek samorządu terytorialnego w realizacji dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy i wydatki nimi finansowane w 2022 roku w sposób określony jak w załączniku nr 7 do niniejszej uchwały.
Dziękuję bardzo Panie Przewodniczący za odczytanie uzasadnienia. Proszę Państwa, Komisja Budżetu zaopiniowała projekt pozytywnie. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania.
Zaraz się pojawi.
12 za, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.3 porządku obrad. Mamy projekt uchwały w sprawie określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć pedagogów, pedagogów specjalnych, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i doradców zawodowych zatrudnianych w przedszkolach i szkołach prowadzonych przez gminę Bukowno. Przeczytam Państwu uzasadnienie. Z uwagi na rozszerzenie przez ustawodawcę katalogu nauczycieli specjalistów artykuł 42 ust. 7 punkt 3 litera b w związku z artykułem 91d punkt 1 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela oraz artykułu 29 ustawy z dnia 12 maja 2022 roku o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw. Od września 2022 roku w przedszkolach, szkołach i placówkach oświatowych będą zatrudniani nauczyciele na stanowisku pedagoga specjalnego. Zachodzi więc konieczność ustalenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć na tym stanowisku. W związku z tym podjęcie uchwały w sprawie określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć pedagogów, pedagogów specjalnych, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i doradców zawodowych zatrudnionych w przedszkolach i szkołach prowadzonych przez gminę Bukowno jest zasadny. Komisja zaopiniowała projekt pozytywnie. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Nie widzę, zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Za 12, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu 2.4 porządku obrad. Mamy tutaj projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 55/320/2022 Rady Miejskiej w Bukownie z dnia 1 lutego 2022 roku w sprawie planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli, określenia maksymalnej kwoty dofinansowania w 2022 roku na kształcenie nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolu prowadzonych przez gminę Bukowno oraz ustalenia specjalności i formy kształcenia, na które dofinansowanie jest przeznaczone. Komisja również zaopiniowała projekt pozytywnie. Odczytam Państwu Uzasadnienie. Zgodnie z paragrafem 4 rozporządzenia ministra edukacji narodowej z dnia 23 sierpnia 2019 roku w sprawie dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli, szczegółowych celów szkolenia branżowego oraz trybu i warunków kierowania nauczycieli na szkolenia branżowego, dyrektorzy szkół i placówek składają do organów prowadzących wnioski o dofinansowanie doskonalenia zawodowego, uwzględniając wyniki nadzoru pedagogicznego, wyniki egzaminu ośmioklasisty, zadania związane z realizacją podstawy programowej, wymagania wobec szkół i placówek określonych w przepisach wydawanych na podstawie artykułu 44 ust. 3 ustawy Prawo oświatowe oraz wnioski nauczycieli o dofinansowanie kosztów i opłat wymienionych w wyżej wymienionym rozporządzeniu. Pani dyrektor Miejskiego Przedszkola w Bukownie dnia 4 lipca 2022 roku złożyła wniosek o zmianę planu dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli na rok 2022 poprzez uwzględnienie dodatkowej formy kształcenia nauczycieli w specjalności edukacja i terapia osób z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Powyższe wynika ze wzrostu liczby dzieci posiadających orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego uczęszczających do przedszkola. Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Związku Nauczycielstwa Polskiego, Oddział Bukowno Bolesław oraz Międzyzakładowej Komisji Pracowników Oświaty NSZZ Solidarność w Olkuszu. W związku z powyższym podjęcie uchwały należy uznać za zasadne. Komisja również zaopiniowała projekt pozytywnie. Proszę Państwa, otwieram dyskusję nad projektem. Kto z Państwa chce zabrać głos w sprawie projektu? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Za 12, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady sesji nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Bukownie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.